Hejo widzowie, kontynuuj.
Siemano! Siemandero w Teams!
Udajmy, że tego nie widzieliście. Udajmy, że tego nikt nie widział. Dobrze.
O nie, deszcz, a
No to spać idziemy, ne? O ile mamy łóżko. Ja mam.
mam no obsydian.
Też.
Ja od razu tak zrobiłem. Ale mamy
Tak, jesteśmy na pokojówce, więc
no w moim domu.
za darmo.
Okej.
My prosy w Minecraft.
Nie wolno tak robić.
Jestem prosy w Minecraft.
Nadia! Cicho, bo
Ja myślałem, że ja no wyżej skaczę.
Może wyrzucajmy sobie niepotrzebne rzeczy.
Moje niepotrzebne to jest to,
To mi niepotrzebne, węgiel mi potrzebny.
pióra też, to
To mi niepotrzebne. To i obsydian po co też mi jak na razie nie jesteśmy uzbrojeni.
i drewniany kilo.
O!
Już wywaliłem.
Drewniany kilof. Okej.
Do kosza.
Wywalone. Dobrze, no.
Podajmy, że tego nie widzieliście, okej?
Ale czego nie wzięli?
No, otwierałem się różowej
A. Tak ty kombinujesz.
Ale też i ten.
<laughs> O.
O nie, ty dostał zbroję.
Tak. No bo se nazbierałem.
Ja przepalam już sobie. No, o w twoim piecyku.
Spoko. Ja już mam całą, więc jest git. Pana. Elegancja.
Widzisz mnie?
Tak.
Nie, no znowu!
Kurde. Nie Ta.
A bijecie? Bije?
Czekaj, zresetuj ten świat. Reset. Reset.
Proszę! Proszę!
A jak nie, to w ustawieniach patrzymy coś.
Dobra.
Ty widzisz Yes!
Jest!
Yes!
Albo, nie wiem, albo się coś gra popsuła, albo nie wiem.
Albo no, Ojang nam po prostu no, coś.
A zresztą to po tych update'ach to jest spodziewane, że Minecraft jest czasem popsuty. Więc no co no łódkę mam, więc możemy... Albo nie, nie lecimy łódką, chodź tutaj. O nie, moje itemy stare, których nie potrzebuję, no to ja je omijam.
O, fu!
Uj. Ja już mam cały secik, więc jest
Ja nie mam cave.
Wir. Ej, opłaca nam się tam iść?
Tak.
Dobrze, to pójdźmy, bo może tam diamenty.
Cześć, tam jest no, opuszczona, no.
Tam jest szansa na diaksy. Pamiętasz, że ja znalazłem tam trochę diaksów? Bum!
Ja idę tutaj. No, pokojówce.
Ja lecę tutaj.
On,
O! Przeżyłem.
ale węgiel, no, mi się przyda.
Tak, mi też. Właśnie. O, dobrze, że wziąłem dirta ze sobą. Dirt jest czasem potrzebny.
Dyr. Wow, wow.
Wow! Wow, tego się nie spodziewał. Nie! Ja się kręcę!
O nie.
Dobra, ale ty też będziesz miał zresztą, bo pamiętasz dzielenie.
Czemu?
Wydajność 2 mam. Złoto, mogę się handlować.
Nie no, nie no, czemu?
Ale ty możesz na creative, przecież zapomniałeś zasady.
Ale jak ktoś ma no, o 4 to można.
Ale nie, jak ktoś zdobędzie na przykład 2 diaksy, to można tak zrobić. Więc odpal creative'a, mordeczko, na luzie. Nic się nie stresujemy dzisiaj. Dzisiaj gramy bezpiecznie. La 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 la.
Raz, dwa.
Dobra. Jak właśnie opłacało się tu wchodzić, nie? Pod diaksy.
No, ja jakbyśmy tam poszli, to
Tak. Nie. I lapis lazuli. X. To jest X.
Ekspisko.
Fantastisko. A lapisu lazuli można zrobić barwnik. Który mam gdzieś. Ten barwnik. To tak w ogóle znaleźliśmy już kilka enchantów.
Wow.
Wow.
A no, no o kółko.
Bez sensu.
Bez sensu.
Dzisiaj nam się poszczęściło, nie? O.
No, dwa diaksy
Dwa diaksy, no.
za pierwszym razem.
Złoto i żelazo.
Hej! Hej! Tutaj znowu znalazłem. Sksy, sksy.
O! Co robi pomiary?
Na pokojówce gramy.
Więc jest git. Jest git i się bardzo cieszę, że gramy, let's go. Ale jeszcze się nie cieszmy z tych...
Aha.
Jeszcze się nie cieszmy z tych enchantów. Bo nie mamy kowadła. Jak się kowadło robi z żelaza?
Tak, no o dwa diamenty, no, o cztery obsydiany i jedna książka.
Tak się robi kowadło?
Aha, że to tak, trzy bloki żelaza i żelazo. Wiesz, no w takim no kształcie. No, w takim stylu.
Nic tu ciekawego.
Ja już się pogubiłem w tym labiryncie.
Schodzimy na dół.
Okej. Hardkory skaczą!
Hardiry.
Jaki lof?
Dobra, przeżyłem.
To się liczy.
Mamy żelazo, więc się mogę podzielić z tobą, nie?
Mówię to.
Więc ja mam, wiesz ile już żelaza? Już mam 7 żelaza. Mogę się podzielić z tobą. Ja schodzę głębiej.
Ja... Diaksy!
Diaksy! O stary!
A też mam diaksy.
O stary, ale mi się poszczęściło.
Co jest? A czy diaksy mam? Mi starczy na kilof. Ja kilof! No, o diaksowy, no, ja sobie, no, zrobiłem.
10 diaksów mam. I dobrze, że ja tu zeszłem.
Ja tyle kluczy miałem i ja zmarnowałem je na no, diamentowy kilof.
Okej.
To też jest potrzebne. Ja ci będę zbierał żelazo, wiesz? Żebyś miał sobie jak zrobić secik. Okej?
Okej.
Jestem dobry kolega.
Ja diaks.
O, stary, ale nam się poszczęściło. Tam jest w sumie. Mogę tam.
Ja tylko trzy miałem. Hej. A suficie też mogą mieć diaksy.
No, mogą.
No, przeżyjesz? Tak, przeżyję.
Przeżyję.
Robię tylko no,
Ej, nie, skoro ja mam 10 diamentów, to ta zasada teraz się liczy, czy nie liczy?
tak, liczy się.
No to se wrącz. Zasada się liczy, widzowie, na wszystkich blokach, dosłownie.
Jej! Jej! Dzięki, kumplu.
No to podziękuj mi, że znalazłem, nie? To ja sobie gdzieś polecę.
Ja
O, dobrze, że zleciłem.
12. Ja 12.
Okej.
12, no, no, więcej od ciebie.
A ci dałem 10.
Ale nam się no poszczęściło.
Dobra, schodzę tam do ciebie.
Nic nie ma. Nie.
Ja mam 10 żelaza, więc jak wyjdziemy z cave'a, to ci mogę dać.
No 5.
Tu nic nie ma. Cześć, sprawdzę coś. Która jest godzina? No zobacz, to będę zobaczyć godzinę. 18:04. La, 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 la.
Ja robię sobie elementy zbroi.
A nie lepszy jest miecz?
Nie.
Może? O, już jest miecz!
Ja robiłem sobie miecz i spodnie diaksowe.
Gratulacje! Ej, nie, nasi
Mądre?
widzowie pewnie lubią survival.
No, bo my mamy szczęście.
Największe szczęście życia, dobra.
Minecraft. No.
Ty mi zostało 5, więc dam sobie na hełm. To ty będę mógł oddać hełm żelazny wtedy. Bo już będę miał lepszy. Równy nam pyk.
Ja
Poczekasz?
okej. Ja pójdę ten chleb z tego jakoś.
Hej, że hej, bo tam żelazo.
Ale odpaliśmy Creative'a, bo chyba wychodzimy stąd. Do góry.
Ale nam się no oko szczęśliwe. Ja, a tutaj no wrzuciłem ten kamień. Ale my no mamy szczęście. Więc opłaca się wchodzić do cave'u.
Wyszedłem.
Siemano.
O, dobra, survival możesz włączać. Ale nam się poszczęściło.
No, od jaksy mamy? Się włączę dźwięki jakieś.
Weszliśmy do cave'a, możemy szukać wioski. Mamy już kilka fajnych rzeczy. Na przykład takie coś. Takie mamy coś.
Takie coś!
Więc ej, czekaj, stój, stój, stój.
Ja sobie kilo mam.
Ja ci dam prezent. Ogarnąłem to dla ciebie specjalnie.
Dziękuję.
Bo ja już mam lepszy, więc nie potrzebuję.
Ja, no,
A ja jestem koksem.
setów już mam.
Też mam kilof, stary.
Aha, to fake.
Pakietkę. La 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 la.
Opłaca się.
Nara!